Jemy. Dawaj! Dobry? Dobry. Ale śliczną sukienkę. Dobry. Dobra, dawajcie nam zaraz to, A czekaj, się na to,

Jedyne za że jak będę coś na oczy, to pójdę Witam, <laughs> Witamy w baklonowej drodze życia. Co wybierasz, chleb czy sól, czy Pana Młodego? Rób na niego. Pana Młodego. To Pan Młody musi wyjść za bramę. Co? No, A no, ciocia, się wyciągnij. No. no fajnie, to cię mam wyjść. No weź. No ja nie wiem, o co jej chodzi. No dobra, wybieraj, Adam, boże. To ja to. Przebiore. Ja ciebie wybrałam. No nie, nie, wiem o co chodzi. No to. Dobra, ma... już nic. Co orda? No już Co ja. mam jeszcze zrobić? No nic. Mam go zjeść, czy jeszcze. Nie, już możesz go położyć. Dziękujemy Dzień. bardzo. A, budeczkę. budeczkę. A wódeczkę? Prędzej niż I za siebie. I za siebie. Na szczęście. Uuu. No dawajcie. Na no, kapnąć. O, bravo! O bogiem, to mów nie trafiłam? Nie. To już możecie wyjść, a my z Alfem zdjęcie chcemy wojcieć, tak? Olej niedobry.